Czy kiedykolwiek czułeś, że nawet po latach doświadczenia nadal dajesz się porwać chaosowi okoliczności? Badania pokazują, że siedemdziesiąt procent osób powyżej czterdziestu roku życia traci okazję, ponieważ reagują impulsywnie na wyzwania, zamiast odpowiadać spokojnie. Napoleon Hill po studiowaniu największych przywódców historii odkrył, że prawdziwa siła leży nie w kontrolowaniu świata, ale w panowaniu nad sobą. Mając skoro sześć lat lub więcej, masz mądrość, aby przekształcić emocje w strategię, a chaos w jasność. Dzisiaj rozpoczynamy sześciowyrazową podróż, aby zbadać, w jaki sposób samokontrola kultywowana z dyscypliną i celem może budować życie pełne bogactwa, pokoju i autorytetu. To nie jest tylko przemówienie, to zaproszenie do stania się niezachwianym. Samokontrola jest podstawą wszelkich trwałych osiągnięć. Hill powiedział, człowiekiem, który nie rządzi swoim umysłem, rządzą okoliczności. W wieku czterdziestu lat możesz być zmęczony reagowaniem na krytykę, presję lub nieoczekiwane zdarzenia. Ale co, jeśli mógłbyś wybrać swoją reakcję, nawet pod presją, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zamiast wybuchać lub wycofywać się, reagował spokojem? Hill uczył, że samokontrola jest cichą siłą, która przyciąga szacunek i rezultaty. Kiedy panujesz nad swoimi emocjami, nie tylko chronisz swój spokój, stajesz się magnesem na okazję. W praktyce samokontrola zaczyna się od świadomej pauzy. Hill zasugerował stworzenie przestrzeni między bodźcem a reakcją. Kiedy coś cię denerwuje, komentarz, trudna sytuacja, weź głęboki oddech, policz do pięciu i zapytaj, jak mogę mądrze zareagować. Na przykład, jeśli ktoś krytykuje cię w pracy, zamiast reagować gniewnie, spokojnie powiedz, dzięki za perspektywę, rozważę to. Badania pokazują, że świadome pauzy zmniejszają impulsywne reakcje o piętnaście procent. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zastąpił impulsy wyborami? Hill powiedział, spokój to prawdziwa siła. Zacznij już dziś, gdy wpisz pauzy przed reakcją. Innym aspektem jest przeprogramowanie umysłu. Hill nauczał, że myśli kształtują rzeczywistość. Zanim pójdziesz spać, powtórz afirmację, taką jak jestem osobą, która reaguje jasno i celowo. Wyobraź sobie, że radzisz sobie z wyzwaniem ze spokojem, być może na spotkaniu, zachowując opanowanie, podczas gdy inni się denerwują. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś był znany ze swojego spokoju? Hill powiedział, podświadomość akceptuje to, co się powtarza z emocjami. Uczyń to wieczornym rytuałem, potwierdź swoją nową tożsamość i poczuj ją jako prawdę.
A oto zaproszenie, pokaż, że cenisz tę transformującą mądrość. Napisz w komentarzach, mój spokój nie jest na sprzedaż. Deklarując to, zobowiązujesz się do bycia niezachwianym. Ilu z nas jest gotowych na tę zmianę? Hill powiedział, umysł jest ogrodem, jeśli się go nie pielęgnuje, zarasta chwastami. Zidentyfikuj swoje wyzwalacze, być może krytykę ze strony rodziny lub presję finansową i przygotuj świadome reakcje. Na przykład, jeśli paraliżuje cię strach przed porażką, powiedz: wybieram działanie z pewnością siebie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś kontrolował swoje reakcje? Hill powiedział, ten kto panuje nad sobą, nigdy nie jest opanowany. Zapisz swoje wyzwalacze i reakcje, które chcesz przyjąć i wzmacniaj je codziennie. Wreszcie panowanie nad sobą jest aktem wiary. Hill powiedział, wiara daje siłę do rządzenia umysłem. Zanim pójdziesz spać, połącz się z wyższym źródłem i powiedz, wybieram spokój, ponieważ mój cel jest większy niż chaos. To przekonanie cię uziemia. Zacznij już dziś, praktykuj uważną pauzę i afirmację panowania nad sobą. Ponieważ jak nauczał Hill, panowanie nad sobą to nie tylko umiejętność, to siła, która buduje życie pełne bogactwa, mądrości i niezachwianego spokoju. Czy zauważyłeś kiedyś, jak spokojna osoba może zmienić otoczenie wokół siebie, nie mówiąc ani słowa? Napoleon Hill powiedział, spokój to prawdziwa siła, ponieważ jest wyborem, by rządzić umysłem pośród chaosu. Mając cztery sześć lat lub więcej, masz doświadczenie, by zamienić turbulencję w okazję, wybierając spokój zamiast reakcji. Dzisiaj przyjrzymy się, jak pielęgnować strategiczny spokój, nawyk, który nie tylko chroni twój spokój, ale także przyciąga szacunek, bogactwo i cel. Ponieważ człowiek, który pozostaje spokojny pod presją, nie tylko przetrwa, on przewodzi. Strategiczny spokój jest wynikiem treningu mentalnego. Hill nauczał, że samokontrola jest budowana przez powtarzanie. Pomyśl przez chwilę, ile razy straciłeś panowanie nad sobą podczas kłótni lub zareagowałeś impulsywnie na problem. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zamiast tego zareagował spokojnie? Hill powiedział, że spokój to mięsień, który staje się silniejszy z praktyką. Kiedy decydujesz się na zatrzymanie się przed reakcją, tworzysz przestrzeń dla mądrych decyzji. W tej przestrzeni rodzi się prawdziwy autorytet, ponieważ spokojny człowiek nie jest zdominowany przez emocje, on je kontroluje. W praktyce spokój zaczyna się od oddychania. Hill zasugerował, że głębokie oddychanie jest pierwszym krokiem do kontrolowania. Kiedy poczujesz narastający gniew lub niepokój, zatrzymaj się, weź głęboki oddech na dziesięć sekund i zapytaj siebie, jak mogę zareagować konstruktywnie? Na przykład, jeśli współpracownik cię prowokuje, zamiast reagować ze złością, Uśmiechnij się i powiedz, pomyślę o tym. Badania pokazują, że techniki oddechowe zmniejszają stres o cztery. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś użył oddechu, aby zachować spokój? Hill powiedział, spokojny człowiek jest latarnią w burzy. Praktykuj to dzisiaj, oddychaj, zanim zareagujesz. Innym sposobem na przeprogramowanie reakcji. Hill nauczał, że podświadomość uczy się przez powtarzanie. Zanim pójdziesz spać, powtórz afirmację, taką jak jestem osobą, która zachowuje spokój pod presją. Wyobraź sobie siebie w trudnej sytuacji, być może podczas napiętych negocjacji, i zobacz, jak odpowiadasz z jasnością i spokojem. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś był znany ze swojego opanowania? Hill powiedział, że powtarzanie buduje charakter. Stwórz konosny rytuał potwierdzania swojego spokoju, wizualizowania go i odczuwania. Z czasem spokój stanie się twoją naturalną reakcją. Spokój wymaga również oderwania. Hill powiedział, że ci, którzy trzymają się zewnętrznego chaosu, tracą wewnętrzną kontrolę. Unikaj wchłaniania emocji innych, krytyki, presji lub dramatu. Na przykład jeśli ktoś próbuje cię sprowokować, powiedz sobie, to nie moja bajka. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś uwolnił się od ciężaru emocji innych ludzi? Hill powiedział, że spokojny człowiek jest wolny, ponieważ wybiera to, co go dotyczy. Zapisz sytuacje, które wytrącają cię z równowagi i stwórz świadome reakcje na każdą z nich, wzmacniając swój spokój. Wreszcie spokój jest aktem wiary. Hill powiedział, wiara daje moc spokoju. Zanim pójdziesz spać, połącz się z wyższym źródłem i powiedz, wybieram spokój, ponieważ ufam swojemu celowi. Ta wiara utrzymuje cię na ziemi. Zacznij już dziś, ućwicz pozę oddechową i afirmację spokoju. Ponieważ jak nauczał Hill, strategiczny spokój to nie tylko cisza, to siła, która buduje życie pełne bogactwa, mądrości i autorytetu. Czy wiesz, że sześćdziesiąt cztery procent okazji biznesowych jest traconych z powodu braku pewności siebie? Zgodnie z badaniami przedsiębiorczości, Napoleon Hill powiedział, że umysł jest magnesem, który przyciąga to, co projektujesz. W wieku czterdziestu sześciu lat lub starszym masz doświadczenie, aby kształtować swój umysł jak siłę magnetyczną, przyciągając bogactwo, szacunek i cel za pomocą energii, którą emitujesz. Dzisiaj przyjrzymy się, jak przekształcić swój umysł w magnes, używając samokontroli, aby projektować pewność siebie i spokój, nawet pośród chaosu. Jeśli ta treść rozpala ogień pod twoją skórą, kliknij subskrybuj teraz. Jest bezpłatna i nie ma wymówki, aby nie być częścią tej transformacyjnej podróży.
Magnetyczny umysł jest wynikiem kontrolowanego stanu wewnętrznego. Hill nauczał, że to, co czujesz i projektujesz, determinuje to, co przyciągasz. Jeśli jesteś niespokojny lub reaktywny, twój umysł emituje chaos, przyciągając problemy. Ale jeśli pielęgnujesz spokój i pewność siebie, przyciągasz okazję. Pomyśl przez chwilę, jaką energię umysłu dzisiaj: gniew, wątpliwości czy spokój, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś projektował tylko pewność siebie. Hill powiedział, że spokojny umysł jest magnesem dla sukcesu. Kiedy zachowujesz opanowanie, świat reaguje z szacunkiem i możliwością. W praktyce uczynienie twojego umysłu magnetycznym zaczyna się od wizualizacji. Hill zasugerował wizualizację siebie jako osoby, którą chcesz być. Zanim pójdziesz spać, zamknij oczy i wyobraź sobie siebie podczas negocjacji, prowadząc ze spokojem lub zamykając dużą transakcję. Poczuj pewność siebie, zobacz, jak ludzie cię szanują. Badania pokazują, że regularna wizualizacja zwiększa pewność siebie o cztery. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś każdej nocy wizualizował sukces? Hill powiedział, że podświadomość akceptuje to, co wizualizujesz z emocjami. Uczyń to rytuałem, wizualizuj swój umysł jako magnes, przyciągający to, co projektujesz. Innym aspektem jest kontrolowanie swoich słów. Hill powiedział, że słowa są wibracjami, które kształtują rzeczywistość. Unikaj narzekań lub fraz takich jak nie mogę tego zrobić. Zamiast tego powiedz: jestem przyciągaczem okazji. Na przykład jeśli stoisz w obliczu kryzysu finansowego, powiedz: znajduję rozwiązania z mądrością. Jak wyglądałoby twoje życie, gdyby twoje słowa były zawsze pozytywne? Hill powiedział, to, co mówisz, wzmacnia to, co przyciągasz. Zapisz frazy, które cię inspirują i powtarzaj je codziennie, szczególnie przed snem, aby zaprogramować swój umysł. Magnetyczny umysł wymaga również skupienia. Hill nauczał, że rozproszona energia niczego nie przyciąga. Unikaj rozpraszaczy mediów społecznościowych, negatywnych wiadomości i skup się na swoim celu. Na przykład jeśli chcesz prosperować, poświęć dziesięć minut dziennie na studiowanie finansów. Jak wyglądałoby twoje życie z większym skupieniem? Hill powiedział, że skupiony mężczyzna jest magnesem dla wyników. Stwórz codzienny plan z zadaniem priorytetowym, które odzwierciedla twój cel, wzmacniając twoją magnetyczną energię. Hill powiedział, wiara to energia, która aktywuje magnes. Zanim pójdziesz spać, powiedz: przyciągam bogactwo i cel, ponieważ ufam swojej ścieżce. Ta wiara wzmacnia twoje wibracje. Zacznij już dziś od wizualizacji swojego umysłu jako magnesu i potwierdzenia swojej pewności siebie. Ponieważ, jak nauczał Hill, magnetyczny umysł nie tylko przyciąga, tworzy życie pełne bogactwa, mądrości i mocy. Czy kiedykolwiek straciłeś kontrolę w sytuacji i później żałowałeś, jak zareagowałeś? Napoleon Hill powiedział, prawdziwa siła leży w reagowaniu, a nie w reagowaniu. W wieku czterdziestu sześciu lat lub starszym masz mądrość, aby przekształcić impulsy w świadome wybory, tworząc rezultaty, które odzwierciedlają twój cel. Dzisiaj przyjrzymy się, jak rozwinąć świadome reagowanie, umiejętność, która pozwala ci stawiać czoła wyzwaniom z jasnością, utrzymywać kontrolę i budować życie pełne bogactwa i autorytetu. Ponieważ człowiek, który reaguje świadomie, nie tylko stawia czoła chaosowi, on zamienia go w okazję. Świadoma reakcja jest istotą samokontroli. Hill nauczał, że pomiędzy bodźcem a reakcją jest przestrzeń, w której wybierasz swoją moc. Reagowanie jest automatyczne, krzyczenie w kłótni, uleganie lękowi lub wycofywanie się z krytyki. Reagowanie to mądry wybór. Pomyśl przez chwilę, ile razy zareagowałeś impulsywnie i przegapiłeś okazję. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś reagował spokojnie? Hill powiedział, świadoma reakcja jest oznaką lidera. Kiedy wybierasz sposób reagowania, przejmujesz kontrolę bez względu na okoliczności. W praktyce uważne reagowanie zaczyna się od zatrzymania się. Hill zasugerował, że trzysekundowa przerwa może zmienić wynik całego życia. Kiedy poczujesz, że emocje rosną, złość, strach, frustracja, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i zapytaj, jaka jest najrozsądniejsza reakcja w tej chwili. Na przykład jeśli klient cię prowokuje, zamiast ostro reagować, spokojnie powiedz: rozumiem, przepracujmy to razem. Badania pokazują, że uważne przerwy zwiększają jasność o sześć procent. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zatrzymywał się przed każdą reakcją? Hill powiedział, przestrzeń między bodźcem a reakcją to miejsce, w którym rodzi się moc. Praktykuj to dzisiaj, zatrzymaj się przed reakcją. Innym aspektem jest trenowanie umysłu. Hill powiedział, że podświadomość uczy się przez powtarzanie. Zanim pójdziesz spać, powtórz afirmację taką jak odpowiadam jasno i celowo. Wyobraź sobie siebie w napiętej sytuacji, na przykład kłótni rodzinnej, i zobacz, jak odpowiadasz spokojnie i pewnie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdyby twoje reakcje były zawsze strategiczne? Hill powiedział, że powtarzanie kształtuje nawyk. Stwórz wieczorny rytuał potwierdzania swojej zdolności do świadomego reagowania i wizualizowania tego, jak wzmacnia to twoją nową tożsamość. Uważna reakcja wymaga również emocjonalnego oderwania. Hill nauczał, że ten, kto przywiązuje się do emocji innych, traci kontrolę. Kiedy ktoś cię krytykuje lub uderza chaos, powiedz sobie: to nie definiuje mojej wartości. Na przykład jeśli spotkasz się z odrzuceniem, zamiast czuć się pokonanym, zapytaj: czego mogę się z tego nauczyć? Jak wyglądałby twoje życie, gdybyś uwolnił się od zewnętrznych emocji? Hill powiedział, świadomy człowiek wybiera to, co go dotyka. Zapisz swoje emocjonalne wyzwalacze i stwórz świadome reakcje na każdy z nich, wzmacniając swoją kontrolę. Wreszcie uważna reakcja jest aktem wiary. Hill powiedział, wiara daje siłę, by wybierać mądrze. Zanim pójdziesz spać, połącz się z wyższym źródłem i powiedz: reaguję spokojnie, ponieważ ufam swojemu celowi. To przekonanie utrzymuje cię na ziemi. Zacznij już dziś, praktykuj uważną pauzę i afirmację mądrej reakcji. Ponieważ jak nauczał Hill, uważna reakcja to nie tylko wybór, to siła, która buduje życie pełne bogactwa, mądrości i niezachwianego autorytetu. Czy zauważyłeś kiedyś, że najbardziej szanowanymi ludźmi są ci, którzy zachowują spokój nawet w najgorszych burzach? Napoleon Hill powiedział, spokój to nawyk, który kształtuje się przez powtarzanie. W wieku czterdziestu sześciu lat lub starszym masz doświadczenie, aby przekształcić spokój w swoją największą siłę, tworząc wzorzec mentalny, który przyciąga bogactwo, szacunek i cel. Dzisiaj zbadamy, jak rozwinąć nawyk spokoju, wykorzystując świadome powtarzanie, aby przeprogramować swój umysł i żyć jak niezachwiany przywódca. Ponieważ człowiek, który kultywuje spokój, nie tylko stawia czoła wyzwaniom, on je opanowuje. Nawyk spokoju jest kluczem do trwałej samokontroli. Hill nauczał, że umysł jest stworzeniem nawyku, a spokój może stać się jego naturalną reakcją. Pomyśl przez chwilę, ile razy straciłeś spokój w kryzysie i żałowałeś, że nie zachowałeś kontroli? Jak wyglądałby twoje życie, gdyby spokój był twoją domyślną reakcją? Hill powiedział, że spokój jest oznaką mistrza. Kiedy reagujesz spokojnie, inspirujesz pewność siebie i przyciągasz rozwiązania, ponieważ spokój jest oznaką siły, a nie słabości. W praktyce nawyk spokoju zaczyna się od małych codziennych czynności. Hill zasugerował, że powtarzanie tworzy automatyczne wzorce. Kiedy stajesz w obliczu bodźca takiego jak krytyka lub presja, zatrzymaj się, oddychaj przez dziesięć sekund i powiedz: wybieram spokój. Na przykład, Jeśli pojawi się niepowodzenie finansowe, zamiast panikować, spokojnie zastanów się, jaki jest następny krok. Badania pokazują, że spokojne nawyki zmniejszają stres o pytań. Jak wyglądałby twoje życie, gdybyś spokojnie reagował na każde wyzwanie? Hill powiedział, nawyk kształtuje przeznaczenie. Praktykuj to już dziś, wybierz spokój w stresującej sytuacji. Sytuacji. Innym sposobem na wzmocnienie spokoju jest użycie autosugestii. Hill powiedział, że podświadomość słucha emocjonalnego powtarzania. Przed pójściem spać powtórz afirmację taką jak jestem pogodną osobą, która kontroluje swoje emocje. Wyobraź sobie, że stajesz w obliczu kryzysu, być może kłótni w pracy i zachowujesz spokój. Jak wyglądałby twoje życie, gdyby spokój był twoją tożsamością? Hill powiedział, że to, co powtarzasz w nocy, staje się prawdą w ciągu dnia. Stwórz wieczorny rytuał, potwierdź swój spokój, wizualizuj go i poczuj, programując swój umysł na spokój. Spokój wymaga również ochrony przed zewnętrznym chaosem. Hill nauczał, że spokojny człowiek filtruje to, co przychodzi do jego umysłu. Unikaj negatywnych wiadomości, toksycznych rozmów lub rozproszeń, które pozbawiają cię spokoju. Na przykład ogranicz czas spędzany w mediach społecznościowych i zastąp go inspirującą lekturą. Jak wyglądałby twoje życie z mniejszym hałasem i większym spokojem? Hill powiedział, że człowiek, który strzeże swojego umysłu, strzeże swojej przyszłości. Stwórz spokojne otoczenie przed pójściem spać, żadnych telefonów komórkowych, przyćmienie światła, aby wzmocnić nawyk spokoju. Wreszcie spokój jest aktem wiary. Hill powiedział, wiara jest fundamentem spokoju. Zanim pójdziesz spać, połącz się z wyższym źródłem i powiedz: jestem spokojny, ponieważ ufam swojej ścieżce. Ta wiara cię uziemia. Zacznij już dziś, praktykuj akt spokoju i wieczorną afirmację. Ponieważ jak nauczał Hill, nawyk spokoju to nie tylko pokój, to siła, która buduje życie pełne bogactwa, mądrości i autorytetu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby było żyć z tak silną pewnością siebie, że nic nie mogłoby jej zachwiać? Napoleon Hill powiedział, że największą siłą jest rządzenie sobą. Mając czterdzieści sześć lat lub więcej, masz mądrość, aby zbudować niezachwianą tożsamość, taką, która nie ugina się pod zewnętrznym chaosem, ale definiuje świat wokół ciebie. Dzisiaj zbadamy, jak stworzyć tę tożsamość, używając samokontroli, spokoju i wiary, aby stać się architektem swojego przeznaczenia, przyciągając bogactwo, szacunek i cel.
I zanim skończymy, jedno ostatnie zaproszenie: zasubskrybuj kanał. W przeciwnym razie możesz skończyć jako jedna z tych osób, które nadal obwiniają świat zamiast kopać głębiej od wewnątrz. W wieku czterech sześć lat możesz nosić etykiety z przeszłości: jestem reaktywny, jestem słaby pod presją. Ale to nie jesteś ty, to nawyki, które można zmienić. Pomyśl przez chwilę, kim byś był, gdyby nic nie mogło cię zaniepokoić. Jak wyglądałby twoje życie, gdybyś był znany ze swojej cichej siły? Hill powiedział, że tożsamość buduje się przez powtarzanie. Każdy świadomy wybór, każda spokojna reakcja jest budulcem nowego ciebie. W praktyce budowanie niezachwianej tożsamości zaczyna się od afirmacji. Hill zasugerował, że twoja podświadomość akceptuje to, co powtarzasz z emocjami. Zanim pójdziesz spać, powiedz: jestem niezachwianą osobą, która kontroluje swoje emocje. Wyobraź sobie siebie w kryzysie, być może trudnych negocjacjach i zobacz, jak odpowiadasz spokojnie i autorytatywnie. Badania pokazują, że afirmacje tożsamości zwiększają pewność siebie o piętnaście procent. Jak wyglądałby twoje życie, gdybyś widział siebie jako niezachwianego? Hill powiedział, to co afirmujesz nocą staje się prawdą za dnia. Uczyń to rytuałem, afirmuj, wizualizuj, czuj. Innym aspektem jest porzucenie przeszłości. Hill powiedział, że przeszłość nie definiuje przyszłości, chyba że na to pozwolisz. Zidentyfikuj stare etykiety takie jak jestem impulsywny i zastąp je jestem spokojny i strategiczny. Zanim pójdziesz spać, powtórz swoją nową tożsamość dziesięć razy z przekonaniem. Jak wyglądałby twoje życie, gdybyś zostawił starego siebie za sobą? Hill powiedział, że człowiek, który odrzuca ograniczenia, tworzy możliwości. Zapisz swoje stare przekonania i nowe, wzmacniając zmiany poprzez codzienne powtarzanie. Niezachwiana tożsamość wymaga również konsekwencji. Hill nauczał, że powtarzanie zamienia życzenia w rzeczywistość. Zobowiąż się do dwutygodniowego rytuału każdej nocy, potwierdzaj swoją nową tożsamość, wizualizuj siebie jako niezachwianego i zaufaj procesowi. Na przykład jeśli chcesz być liderem, wyobraź sobie, że spokojnie inspirujesz innych. Jak wyglądałby twoje życie, gdyby twoja tożsamość była wzmacniana codziennie? Hill powiedział, że podświadomość słucha najgłośniejszego rozkazu. Wytrwaj, nawet jeśli nie zobaczysz natychmiastowych rezultatów, a twój umysł dostosuje się do twojej nowej tożsamości. Ostatecznie niezachwiana tożsamość jest aktem wiary.
Hill powiedział, wiara jest cementem, który umacnia tożsamość. Zanim pójdziesz spać, połącz się z wyższym źródłem i powiedz: jestem niezachwiany, ponieważ ufam swojemu celowi. Skomentuj poniżej: wybieram niezachwianą tożsamość. Twoja historia może zainspirować innych, ponieważ jak nauczał Hill, niezachwiana tożsamość to nie tylko siła, to moc, która buduje życie pełne bogactwa, mądrości i trwałego wpływu.